Siemanko, to jest ten dzień, tak, to bardzo długo wyczekiwany dzień. Dzisiaj odzyskałem swoją pierwszą postać w Shakes and Fidget i za chwilę wam ją pokażę. Muszę wam powiedzieć, że aż się łezka wokół kręci, gdy ją zobaczyłem, gdy mogłem na nią wejść. Po prostu szok. I ona jest już tutaj. To jest polski serwer 9. Poziom 391. No, kilka grzybów tutaj kupione było, z tego co pamiętam, ale to raczej tylko przez SMS. Wtedy jeszcze nie pracowałem, wtedy jeszcze chodziłem do szkoły. Tutaj oczywiście już wczoraj sobie klepnąłem portalik, bo wczoraj ją odzyskałem. Mam tu trochę potek, trochę klejnotów. Tutaj skarbiec sobie ulepszałem ostatnio troszkę. Także no tutaj jest naprawdę dużo, dużo rzeczy do zrobienia. Tutaj jest bardzo mocno zaniedbana ta postać. No ale jak widzicie, tutaj mamy twierdzę praktycznie maksymalnie rozbudowaną. Skarbiec na poziomie 24 buduje się na 25. Kopalnia na 20. Jeśli uzbieram tylko surki, to puścimy ją wyżej. Będzie się działo. Jeśli chodzi o pupile, no to tutaj naprawdę jest tragedia. Tutaj zobaczcie jeszcze jakie przejścia. W mroku Kretun, w Rybzora, potem Omnibun i dopiero Jadun. Światełko, Dzynka, Lisek, Magut i Jednoróg. W ziemi Gorylołap, w Chraporożca, potem Pancerniks i dopiero Tyrek. W ogniu Płomiełaz, Ogniopląs i z Ogniopląsa tutaj w Pirodliszkę. I dopiero tutaj Rozpir. Dzisiaj mamy ziemię, to może też sobie tutaj coś zaatakujemy. Może wpadniemy tutaj na live'iku, bo dzisiaj oczywiście jest live'ik. Prawdopodobnie live'ik odbędzie się o godzinie 15. Także wszystkich zapraszam, którzy będą mogli w tym czasie być. No i tutaj jeszcze w wodzie przeszliśmy w orka, z orka poszliśmy w małżona, potem w szlauwęża i dopiero hydrowir. Podejrzewam, że tutaj jeszcze trenera na pewno nie było na tym serwerze. Także te pupile to naprawdę była tragedia, żeby je połapać wszystkie.
Ale w sumie mogę dać wam decyzję do wyboru, czy chcecie ogólnie zobaczyć tą postać na innych odcinkach, czy po prostu mamy ją rozebrać i zostawić jako golasa na tym serwerze, czy po prostu ją usunąć. Decyzję pozostawiam wam. I po prostu decydujcie w komentarzach. Możecie też zostawić łapkę w górę, żeby były większe zasięgi. Mam nadzieję, że ten film dotrze do dużej ilości osób i będzie dużo komentarzy. Będę wiedział, co z tą postacią zrobić, no bo tutaj na pewno grzybków nie będzie. Tutaj będzie postać praktycznie free to play od tego momentu. Nie wiem, może chcecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało w moim wykonaniu, może nie. Właśnie tego się dowiemy. Także czekam na wasze opinie. A teraz się już z wami żegnam. Trzymajcie się i na razie.